Się Tomasz Mazut, pseudonim Migomat. Odsiedziałem dwadzieścia pięć lat za podwójne zabójstwo i handel narkotykami. Pokrótce powiem na prośbę redaktora, odpowiem tutaj na parę pytań. Dlaczego jestem na YouTube, jak trafiłem do pierdla i opowiem wam jeszcze o wyspie Sentinel. No to tak po kolei przedstawiłem się ogólnie, siedziałem dwadzieścia pięć lat za podwójne zabójstwo, a wszystko zaczęło się tak, że pewnego dnia zapukało do moich drzwi dwóch typów. No, otworzyłem te drzwi i oni powiedzieli, że mam zaległy rachunek za gaz i że mam zapłacić. No i w tym momencie wybuchłem śmiechem, no i, no i ten śmiech, no zabiłem, zabiłem śmiechem po prostu, nie? Tych typów i sędzina mnie skazała na dwadzieścia pięć lat. No a wcześniej pławiłem się, nie ukrywam, w luksusach, we wszystkim, bo, bo, bo rozprowadzaliśmy w kartelu narkotykowym no taką pigułę. Ona się nazywała Szpryca Uśmiechu i początkowo działaliśmy, początkowo działaliśmy na terenie kraju, później żeśmy się rozprzestrzeniali, wiadomo, Europa, Europa, a nawet później Ameryka Południowa. Wiecie, tam Kolumbia, Paragwaj, Chile i, i Brazylia i w ogóle wszystko i było zajebiście. Było zajebiście. Naszym bossem był, był Wacław G, nie będę tutaj zdradzał nazwiska, pseudonim Tortilla. Ostatnio został postrzelony, lekarz mi udostępnił nagranie, gdzieś tutaj wrzuciłem na YouTube. Tak w ogóle na YouTube to no po prostu nagrywam, bo wszystko mi się podoba, bo no bo dla mnie to jest teraz wszystko nowe, wiadomo, taki nawet głupi smartfon to to jest dla mnie nowość. Jak ja poszedłem siedzieć, to nie było smartfonów. Mam jeszcze fajnego kuzyna, tylko że on dopiero raczkuje, mój, mój kuzyn dopiero zaczyna karierę, no na razie, na razie chodzi na torebki. Na razie chodzi na torebki, ale myślę, myślę, że w niedalekiej przyszłości będzie czekać go przyszłość. No ale dobra, wróćmy, ta Europa, ta Europa była, wiadomo, i do tej Ameryki Południowej żeśmy pływali, a potem na Paragwaj. Z tym, że na te dalsze rejsy na, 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 na Amerykę Południową i, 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 i na ten Paragwaj, to płynęliśmy batyskafem. Płynęliśmy batyskafem, żeby nas straż rzeczna, policja rzeczna nas, żeby, żeby nas nie złapała z tym towarem. No, także batyskafem, yy, batyskafem yy, pły, pły, pływaliśmy pod wodą i było wszystko ok. W Paragwaju poznaliśmy yy, kolejną taką yy, szajkę. Yy, tam był Miguel El Corona, z tego co pamiętam, pseudonim, pseudonim Eldorado. I on pewnego dnia zaproponował nam wyprawę na wyspę Sentinel. Wiecie, wyspa Sentinel to tam, gdzie są tubylcy tacy, zakazane miejsce, nikt nie ma wjazdu tam. Nikt nie ma wjazdu, bo od razu zginie. To, to jest społeczeństwo, yy, które jest oderwane od rzeczywistości, od świata i tam jest zakaz, yy, zakaz wstępu. No ale El Corona yy, powiedział, że popłyniemy tam z, z, ze szprycą uśmiechu i, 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 i przejmiemy tą y, po prostu wyspę. On powiedział, że weźmie swoich ludzi, ale w zamian za to, bo on tam już kiedyś pływał do tych tubylców, ale w zamian za to, że mamy, że mamy mu odstąpić no trochę tego towaru. No żeśmy się zgodzili, no popłynęliśmy, popłynęliśmy też batyskafem, ale jak żeśmy się wynurzyli, no to akurat te tubylce tam były. Te tubylce tam były i no niefortunnie jeden z łuku strzelił i zginął. Zginął nasz członek, w zasadzie nie nasz, tylko tego Korony zginął. Zginął na miejscu, no. Dupsko mu strzała przeszyła na wylot, ale potem, potem, potem na nas dziwnie patrzyli. No i El Corona wziął pigułę, poczęstował tam jednego szamana. A wiecie, jak ta, ta piguła, ta szpryca uśmiechu działa, to działa tak, że to w momencie, w momencie człowiek zaczyna się uśmiechać, traci kontakt z rzeczywistością i ze wszystkim. No i on się tam poczęstował, wiadomo, i zaczął się śmiać. I zaraz wszyscy chcieli. Zaraz wszyscy chcieli tą pigułę i wszyscy byli uśmiechnięci, nie? No. Yy, a w zamian żeśmy dostawali bardzo dużo bananów, bardzo dużo kokosów. Yy, zabieraliśmy to yy, tym batyskafem, yy, później nawet, yy, nawet, nawet mieliśmy wyprawę na trzy batyskafy i żeśmy tak z nimi się dogadywali, z tym Sentinelem i, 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 i żeśmy brali ten towar i potem na czarnym rynku, na bazarach żeśmy opierdalali, nie? No. I ogólnie było wszystko ok do momentu, aż, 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 aż tych typów, yy, aż te typy nie zapukały po prostu do drzwi, nie? No. I to tyle, to tyle z mojej historii, Człowiek rejestrator świata. Yy, dziękuję panie redaktorze, dziękuję, on, on tu nie przyszedł, bo się bał. No i to tyle. No, trzymajcie się, hej.